Wszyscy uczniowie zbiórka. Za chwilę zebranie informacyjne na temat Dnia Fotografii.
Ale będzie ubaw, nie? Jak rozbłyska flash, widać wszystkie pryszcze.
Ale po co robią z tej okazji specjalne zebranie?
A chcecie, żeby przydarzyło wam się coś takiego?
Odcinają ludziom głowy?
Oui.
Witam, moi drodzy uczniowie. Kto jest waszym ulubionym dyrektorem? Czy to działa? Kto jest waszym ulubionym dyrektorem? Pan dyrektor Żarło. <laughs> Tak jest. Pojutrze, jak wiecie, wypada jeden z najważniejszych dni roku szkolnego. Dzień fotografii! Zanim ustawicie się do zdjęcia, sprawdzimy bardzo dokładnie, czy wszyscy jesteście schludni i czyści. Przygotowałem krótką prezentację, żeby wbić co trzeba do waszych małych, ciasnych głów. Panno Kwaśna Pikla. Ach!
Oj, przepraszam.
<laughs> Oto jak oczekuję, że będziecie wszyscy wyglądać w piątek. Idealna fryzura, postawa oraz uśmiech. Zbite okulary, krzywo krawat, guziki nie tak, mętny wzrok, to nie do przyjęcia. Skarpety nie do pary, starte buty, włosy w 100 różnych kolorach. To nie do przyjęcia! Złe włosy, grochy, totalne bezguście, albo jak ten, ani śladu uśmiechu. To nie do przyjęcia! A więc wyczyśćcie buty, obetnijcie paznokcie i zróbcie coś z tymi szopami na głowach, bo inaczej... To nie do przyjęcia!
Kurczę, ale marudny ten dyro.
Ej, Jakub!
To Jakub, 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 Jakub.
To Jakub, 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 Jakub. Jakub, Jakub, Jakub.
Jakub Jakub i sterczący kosmyk.
Wstawać, śpiochy! Emma, Noe, Marfa, Daniel, czas wstawać! Jakub, Jakub!
Jej!
O kurka, no tak, super wyspaniec.
Co?
Jakub, tej fryzurze mówimy zdecydowane nie.
O, jednorożec!
O czym wy wszyscy mówicie? A! A!
Zobaczcie, idzie Jakub!
Ten filmowy włos zna już cały świat.
Idealna fryzura na dzień fotografii.
To dopiero jutro.
Żarłok dostanie białej gorączki. Każę ci za karę sprzątać toalety do końca roku. Szczoteczką do zębów. Toalety męskie oraz damskie.
Fuj! Bakterie! Dziewczyńskie!
Aha, zastanawiałem się, czy któreś z was go odziedziczy.
Co?
Sterczący kosmyk. Stary wuj Milt miał kosmyk z podwójnym zakrętasem, taki odświętny.
Cześć!
A mojemu kuzynowi Artowi kosmyk sterczał tuż nad czołem, taki daszek przeciwdeszczowy. <laughs> Fajnie wyglądał.
Tak, wyobrażam sobie. Ale jak można się go pozbyć? Ale jak można się go pozbyć?
Czemu chcesz się go pozbyć? Jest ci z nim bardzo do twarzy. Teraz przynajmniej widzę twoje oczy.
Dzięki, mamo. On zaraz sam opadnie. Tak, tato?
Prawdopodobnie nie. Taki kosmyk potrafi przetrwać w stanie nienaruszonym nawet tornado.
Cześć, Buford.
Cześć, Jakub. Wczoraj występował taki facet, który stracił palec. Jej! Jak ci się udało tak postawić włosy?
Nic z nimi nie robiłem. Obudziłem się z takimi.
Brat kuzyna mojego kolegi był kiedyś taki zmęczony, że przez całą noc spał na twarzy, a jak się obudził rano, to miał nos płaski jak deska.
Ale potem nos wrócił do normy, tak?
Nie. Frank miał ksywkę patelnia.
Ale taki płaski nos byłoby łatwiej ukryć przed dyrem.
Zaraz, dam ci coś.
Uff. Dzięki. Też czujesz rybę?
To pachnie moja wędkarska czapka, wiesz? Złowiłem nią 10 ryb i jeden stary but, jak chcesz wiedzieć.
A prałeś ją kiedyś?
Czapek wędkarskich się nie pierze.
No racja.
Ej, Jakub, Jakub, co masz na główce?
Ta, czy to dzień frajera w czapce?
<laughs> Dzień frajera w czapce. Niezłe.
Cześć, René!
Cześć!
Cześć! Incroyable! Czy to specjalna fryzura na dzień fotografii? Coś mi się wydaje, że to niezbyt dobry pomysł. Fuj!
Głupie sterczące włosy, śmierdząca czapka. Tylko pozazdrościć.
Nie możesz w klasie siedzieć w czapce.
Sterczące włosy albo czapka.
To zostań w czapce.
Mój tata ma takie wielkie okulary ze sztucznym nosem i wąsami. Jak je jutro włożysz, to Dyro nie zauważy twoich włosów. Przynajmniej nie będzie mógł cię ukarać, bo przecież nie będzie wiedział, kim ty jesteś. Wiesz, co możesz jeszcze zrobić?
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry, pani Kwaśna Piklo.
Jakub, Jakub, zanieś proszę listę obecności do gabinetu dyrektora. Szybko! I zdejmij tę ohydną czapkę.
Może uda mi się zostawić listę na biurku tak, żeby dyrektor mnie nie zauważył. Chociaż to nie jest mój szczęśliwy dzień.
To ty!
Ja tylko podrzuciłem. Ja lepiej wrócę już do klasy.
Co to do jasnej anielki jest to coś, co masz na głowie?
To zwykła czapka, zwykła czapka.
Wiesz, co ja myślę o noszeniu czapek w szkole. Ha, należysz może do jakiejś sekty?
Ależ nie, ależ nie. Było mi rano trochę zimno.
Daj mi ją!
Excusez-moi, przyszedł pański krawiec.
Mój nowy garnitur na dzień fotografii. A, wyjdź, wyjdź, wyjdź! I radzę ci, żebyś nie miał tej czapki na głowie jutro, bo inaczej... Przyślij go, proszę.
On już jest na mnie wściekły, a jeszcze nie widział moich włosów. Jak nie zrobię z nimi czegoś do jutra, to będę szorował łazienki przez następne 100 lat.
Jej, to jest super!
Fajnie! No, naprawdę! Brawo!
Niesamowite!
Popisy. Muszę coś zrobić z włosami.
Hurra! Dostałam 100% punktów za dzisiejsze doświadczenia na chemii. Do jutra, chłopaki!
Cześć! Ona jest chyba jakimś chemicznym geniuszem. Już wiem, co powinieneś zrobić.
Ja też mam pomysł. Chodź! O!
Aha!
Skali, moja droga,
Tak, Mulder, słucham cię.
też czujesz coś zjełczałego?
Teraz jak powiedziałeś, to faktycznie czuję coś jak mały śmierdziel.
O kurczę, z godziny na godzinę coraz lepiej.
Próbowałem coś zrobić z tym rogiem.
Dyrektor dostanie szału.
Czekaj, Mulder, to nie jest śmieszne. Mogą go wysłać do kanciapy woźnego bez powrotu. No nie, odszczekuję. To jest śmieszne. <laughs>
Ha, ha, ha.
Widział ktoś moją srebrną bransoletkę? Nie mogę jej znaleźć, a już jesteśmy spóźnieni.
Mamo, możesz mi pomóc? Muszę coś zrobić z włosami.
Sama nie wiem, czy ta szminka mi odpowiada.
Wygląda pani bardzo pięknie.
Ach, dziękuję ci, Buford.
Mamo, ja muszę coś zrobić z włosami.
Co, kochanie?
Muszę coś zrobić z włosami.
Świetnie.
Ja nigdy nie umiem sobie z tym poradzić.
Muszę zlikwidować róg przed dniem fotografii, bo Dyro mnie zatłucze.
Nie martw się, ty zawsze ładnie wychodzisz na zdjęciach. Tak jak twój ojczulek.
O, znalazłam bransoletkę. Zapiszę wam tylko numer, pod którym będziemy.
A!
O!
To jest mój problem.
Jest taksówka. Cześć, musimy już iść.
Umyj je porządnie i dobrze spłucz. Dobranoc.
Powodzenia!
Nic z tego.
Ale jak się troszeczkę zmruży oczy, to twoje włosy wyglądają jak góry skaliste. Wiesz, co mógłbyś zrobić?
Już wiem! Marfa i Daniel. Oni mają różne rzeczy do włosów.
Ryzykowne, no ale spróbujmy.
Halo?
Czy mogę rozmawiać z jakimś nastolatkiem, jeśli jest w domu?
Słucham.
Zapraszamy do sklepów muzycznych na promocję super fajnych płyt. Tylko dziś. 3 płyty w cenie jednej!
Jednego mamy z głowy.
Czego?
Jest do ciebie telefon. Jakiś chłopak.
Halo? Halo? Halo!
Już to idzie! Szybko!
Jakub! Jakub, ty draniu! Jakub!
Ona jest straszna.
Nie musisz mi mówić.
Żel do włosów, szampon, płyn do prostych włosów, płyn do kręconych włosów, żel na puszystość, wybielacz, płyn do skórek, płyn po goleniu, odplamiacz.
Wlewaj wszystko.
Ach, zapach mięty.
Odświeżacz do ust?
Chcesz, żeby ci włosy ładnie pachniały?
Jasne.
To jak dżem z pomarańczy. Przyjemne.
Ile jeszcze czasu mam to trzymać?
Godzina powinna wystarczyć. Nie ma mowy, żeby jakikolwiek ludzki kosmyk wytrzymał coś takiego. Cześć!
Cześć. Oby się udało, proszę!
Cześć, Jakub. Mieliśmy na śniadanie pyszne naleśniki, a jak twoje włosy?
Jej!
Tego się nie spodziewałem.
Zostały tylko 2 godziny. Czas się zwrócić do specjalistów.
Największym naszym błędem był klej.
Wszystko było błędem, to koniec, nie ma mowy o żadnym dniu fotografii. Teraz już do końca życia będę zielono, stercząco włosem dziewczyńsko-kokardkowym świrem.
Wiesz, co mógłbyś zrobić?
Trzeba było dać sobie spokój i nie ruszać włosów.
Ale możesz przecież...
Zaraz zgolę te durne włosy.
Bo możesz w sumie...
Co?
Poproś o pomoc René.
René! René!
Co jest? Jak ty? Jej.
Chciałem coś zrobić z tym kosmykiem, ale jest gorzej, a do zdjęć została jeszcze tylko godzina. Wymyślisz coś? Proszę.
Wiedziałam, że tak to się skończy. Wit, zostało 10 minut. Czego żeście tam głupole nakładli?
Znaczy poza klejem i wstążkami? Szampon, odżywkę, dezodorant, żel.
Piankę, płyn do ust i zmiękczacz.
Bien. Trzeba zadziałać chemicznie na każdy z tych specyfików.
5 miligramów tego i może troszeczkę tego na wszelki wypadek.
Wszyscy uczniowie z biurka! Natychmiast!
René, nie mamy czasu!
Buford, pchaj! Ja zajmę się włosami.
Juhu! Oby się udało.
O! Jeszcze my!
Ej!
No dobra, chodźcie, po kolei.
Ja dzisiaj jestem FF. FF. Ale co to znaczy właściwie? Nigdy się nie zastanawiałem. FF. FF.
Dobra, dobra. Drugi rząd, następny!
Jestem FF, FF.
Następny jest...
Za uszami wzorowo czysty.
Oba mankiety równe. No i ta fryzura. Stań w drugim rzędzie.
Dzięki, René. Uratowałaś mnie.
Dla chemicznego geniusza to bułka z masłem.
Przed siebie patrz! Wszyscy mówią dyrektor Żarłok!
Dyrektor Żarłok! Poprosiłem pana Nietoperka, super szpiega, żeby pokazał, jak sprawdzić, czy ktoś był w pokoju. Au! Ej!
Gdy wychodzicie, włóżcie w drzwi włos. Kiedy wrócicie i włosa tam nie będzie, to na pewno ktoś był w waszym pokoju.
A jeśli podejrzewacie, że ktoś grzebał w rzeczach, zbadajcie odciski palców.
Za pomocą zwykłego kakao. Nie sypcie zbyt dużo, tłuszcz z palców zostawia ślady. Potem zdejmijcie odcisk za pomocą taśmy klejącej.
Wiem, czyje to. Przestępcą jest? Jakub. Dobrze, że Marfa i Daniel nie znają tych sztuczek.
Jakub!
Oj!
Nic mi nie jest!
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Minimaxa Start International Polska. Reżyseria Elżbieta Kopocińska-Bednarek. Dialogi polskie Joanna Serafińska. Dźwięki montaż Hanna Makowska. Kierownik produkcji Elżbieta Araszkiewicz. W wersji polskiej udział wzięli Jakub Krzysztof Królak, Buford Kajetan Lewandowski, Mama Anna Apostolakis, tata Paweł Szczesny, Emma Joanna Jabłczyńska, Noe Jonasz Tołopiło i inni. Śpiewali Anita Steciuk i Tomasz Steciuk.